Siema, jestem JNZ, nowy na pokładzie, mało kto o tym wie. Laski już same ściągają gacie, jak słyszą, jaką głoszę prawdę przekazałem. Słynę w tym rapie, dorównaj mi w tym, złap taką samą falę albo schowaj się jak szczur w kanale. Z zachowania jestem sobą, bo inaczej nie potrafię, też bądź sobą, dobrze ci radzę, nie maskuj, i tak widzę dwie twarze, którą z nich i tak prędzej spalę. Na dodatek tej pierwszej nie zostawię, zmieniając temat, walkie-talkie naładowany sygnał puść, od razu się przy tobie pojawię, prawdziwym pomogę, nie patrząc na sytuację, fałszywych w życiu było w nadmiarze. Teraz kreuję swą postawę, dumnie na morze wypuszczam statek, może gdzieś dopłynie, może wyląduje, tak nieważne, że sobą zostanę, kto celuje na mnie, miesza mnie w coś stale. Masz swoje życie, na nie zwracaj uwagę, od mojego trzymaj się dalej, tak będzie lepiej, dobrze ci radzę, w nadmiarze masz czasu, to ogarnij się, zacznij zarabiać, malec. Nie stój na mojej głowie, też chcę zmienić formację, wejść szczebel wyżej, zająć pierwszą pozycję, nie tylko ty masz kryzys, chujową sytuację, jak każdy, jeden gorzej, drugi lżej, ale to nie powód, by poddać się. A więc tak, lecę dalej, kursu nie zmieniam, przecinam falę, wysiłek dokładam, robiąc to staranie. Jeśli chcesz, możesz podbiec kawałek, nie potnij się, ja już byłem na dnie, niestety, po raz setny powstaję, od chuja czasu na to zmarnowałem. Nie liczę, bo już dawno mam wyjebane, srogo zapłaciłem za swój kawałek, teraz na nowo cieszę japę, uśmiech znowu kryje złe nastroje, może pocieszę się trochę, zasmakuję szczęścia i polecę w drogę. Stopa widzę siły, nie mam hamulca, nie wcisnę, on już wdepnięty w dechę widzę.